Cześć Domek.
Cześć Tomek.
Nie ma z nami Igi, a my gramy w My Friend Pedro, Pedro, yy, które nie jest tak dobrą grą, jak miało być.
Cholera.
Eee, <laughs> karamba.
<laughs>
Jest to gra o kolesiu w masce i z dwoma pistoletami, który idzie i zabija ludzi i gada do niego banan. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć o tej grze, jeżeli chodzi o fabułę.
Czy wiadomo, dlaczego do niego gada banan?
Nie.
Czy jest to uzasadnione?
Znaczy, mm, on gada, jakby to jest w fikcji gry. On, on do niego gada, on tam jest widzialny i ma tam, wiesz, to nie jest tak, że...
Że to wszystko jest sen, albo że to jest jakaś psychoza jego, tak?
Tak. Nic takiego, tak.
Tam jest, jest faktycznie realny banan, który gada. To pamiętam z pokazu na Gamescomie jeszcze.
Tak. Tak? Kurde, dokładnie ten sam level?
Nie wiem, czy dokładnie ten sam level.
To mogę zmienić level, jeżeli, jeżeli, jeżeli dokładnie ten sam był pokazywany.
Możliwe. Nie, nie pamiętam. Znaczy to, to, że on był pokazywany, wiesz, na jakiejś imprezie na Gamescomie to, zamkniętej, to... To...
Takie rzeczy się dzieją w tej grze dosyć, dosyć często. Jakby takie matrixowe akcje.
Okej. Właśnie... Właśnie ja pamiętam, że głównym takim rzecz, rzeczą wyróżniającą tą grę miało być to, że ty masz takie dosyć luźne sterowanie, tak? Że, że nie naciskasz, powiedzmy, guzika do zrobienia sztuczki, tylko faktycznie jakoś wykonujesz tą sztuczkę, tak?
Tak. Tak, ja to wszystko, wszystko co tu się dzieje, to ja to, ja to robię, nie?
Mhm.
To nie jest tak, że, że ja tego nie robię. Jak robię taki obrót, to nie mogę, to nie mogę zostać trafiony, co nie? To jestem chwilowo nie, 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 nieśmiertelny jakby.
Okej.
Mogę zwolnić czas, mogę no podskoczyć sobie normalnie, no i strzelać, co nie? Po prostu.
No i tam jakieś po prostu fizy- interakcje z tym, z fizyką i tak dalej, tam takie pamiętam takie rzeczy były, jak tam, że na jakąś deskorolkę wskakiwałeś i nagle z tej deskorolki, okej, ale, ale to było.
Tak.
Pokazałeś im. I masz chyba sterujesz osobno dwoma pistoletami, tak?
Tak. Znaczy mogę zrobić tak, loka na, na jednym tym i wtedy jak, jak jest zlokowany pistolet na jednym przeciwniku, to drugim ja steruję, a jak nie, to on po prostu ca- cały czas, wiesz...
To drugim. Mhm.
Tak. I, I ten początek jest naprawdę super. W ogóle uwielbiam tą grę, jak ona, jak ona wyglądała tak, jak tutaj teraz wygląda.
Mhm.
Ale ona niestety tak nie wygląda i co wam później pokażę.
Mhm.
Um,
Są jakieś checkpointy, tak? Nie robisz całego levelu.
tak, tak. Jest, jest dosyć wyrozumiały, bo y, jakby w tej grze nie do końca chodzi o to, żeby, żeby ją przejść bez żadnej śmierci, tylko, znaczy, tylko żeby ją przejść z jak najlepszym wynikiem, co nie? A że dostajesz karę za śmierć, to no to tyle, co nie?
Mhm. Rozumiem.
To jest, to jest jakby twoja, twoja, twoja kara za...
Mhm. Fajnie, to, no na razie to wygląda bardzo fajnie. To strzelanie jest takie ciężkie, fajne.
Tak.
Czy wiadomo, dlaczego ty zabijasz tych wszystkich ludzi?
Budzisz się w piwnicy takiego zakładu mięsnego i wygląda na to, że ktoś próbował cię zabić, nie wiadomo dlaczego.
Mhm. Mhm.
I banan ci mówi, że w takim razie my pozabijajmy ich. No i no jak banan ci mówi, że masz pozabijać ludzi, to kim ja jestem, żeby kwestionować, co nie? Ten, tą motywację, co nie?
Rozumiem. To nie...
O kurde, nie zdążyłem właśnie zrobić obrotu.
I masz bluzę z bananem. Czy to jest znaczące?
Nie. Chyba nie. Nie wydaje mi się, żeby to było znaczące.
Może chodzi o to, że to ty byłeś bananem od samego początku.
Jest plot twist na końcu, taki, jeżeli chodzi o tożsamość e, głównego bohatera, ale nie jest to taki plot twist.
Mhm.
E, dobra, pokażę jeszcze, jak się gra pistoletami, a gra się identycznie pistoletami.
Okej. To jest coś takiego, jest... Ja to miałem też już na Gamescomie, jak widziałem tę grę, że jak patrzysz na to teraz przynajmniej, to bardzo masz ochotę to robić samemu.
Tak.
Myślę sobie, że kurna chciałbym spróbować.
I to, i to daje na takim, na takim właśnie początkowej fazie daje mnóstwo frajdy i jest naprawdę super fun, co nie?
Mhm. To jest w ogóle też jakaś, ta gra ma jakąś strasznie długą historię, nie? Że to było jakieś...
Tak, ona była na początku taką przeglądarkowo-flashową grą.
Tak, no właśnie, no dokładnie.
I chyba była takim cult classic.
Mhm.
I z tego wynika, że powinienem zabić ich wszystkich, kurde, bo to są dodatkowe punkty, ale tam na górze koleś przeżyje niestety, bo nie chce mi się wracać. To było ładne nawet.
No.
No kurde. Przestań kłócać tam.
A powiedz mi, czy te lokacje się jakoś zmieniają? Czy co, okej.
Tak, zaraz pokażę. Tak, tak, tak.
Nie zabiłem go? Kurde, chyba dostał. Ten na dole. A, przeładowywanie.
A, czyli, czyli też twoim celem nie jest tak naprawdę zabicie ich wszystkich, tylko przejście do końca levelu, tak?
Tak, tak, ale jest, jest bonus za zabicie wszystkich, wiesz, jakby na, na końcowym wyniku.
No kumam, kumam. No tak, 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 kumam. Mhm.
Więc powinno ci zależeć na tym. O. I to jest to bardzo precyzyjne skakanie, teraz tu zaprezentowałem, które niestety będzie ważne później.
Mhm.
No i kończysz etap, dostajesz ranking od banana, co nie ocenę. No teraz mi poszło słabo. To dlatego, że w ogóle jest mnóstwo powodów, dlaczego mi poszło słabo.
Balans średnio.
Gramy, ja długo już nie grałem, a do tego gram na innym padzie, co nie, więc tak, to, to wszystko dlatego. <laughs> Eee, ale teraz jak tylko się dogra level, to ja wam pokażę inny taki mm, quasi-bossowy level, który mi się strasznie spodobał. Jest bardzo dobry tak, tak gameplayowo i to jest tak właśnie taki, taki, taki moment, kiedy ta gra jeszcze się nie psuje,
Okej. Mhm.
a później pokażę, jak się psuje. Eee... O, to jest to. Miałem tu ocenę S. Czyli, że najlepszą z możliwych. I to jest...
Ciekawe, czy uda ci się to powtórzyć.
To jest tak... Nie, na pewno mi się nie uda. To jest tak, że gonisz człowieka i ten człowiek wyskakuje z, przez okno, jak widzisz, że ty go gonisz, więc ty oczywiście wyskakujesz za nim, a jego ochroniarze wyskakują za wami. I tak oto lecicie. Teraz mam shotguna.
Okej. Bardzo fajnie to wygląda.
Tak. I tutaj też mogę normalnie robić y, obroty takie, kiedy jestem nie, jakby niezniszczalny, co nie dzięki temu unikaniu.
Mhm. Mhm.
Jakie mam jeszcze bronie na tym etapie? A nie, nie mam. To tylko będę pokazywał w takim razie strzelbę, bo ona jest nowa. Później dalej masz jeszcze taki karabin wielki z wyrzutnią granatników, który jest bardzo potężny.
Mhm. Jakieś tam ładnie rozczłonkowują te ludziki.
Tak. No i tak jak mówię, jakby y, animacja tej postaci jest dosyć umowna, ale jednocześnie ta gra jest na tyle umowna i że, że kupujesz to, co nie? Że, że kupujesz, że gdyby koleś miał takie talenty poruszania się, to być może to by wyglądało tak clunky, jak wygląda w tej grze.
Mhm. Mhm.
Jakby nie przeszkadza mi to, co nie?
Kumam.
Bo on czasem naprawdę... O, to wtedy jak się ładnie rozpadł.
No ładnie.
Ja bardzo lubił tę grę, jak miałem piętnaście lat. Czy coś takiego.
Ona y, bardzo stara się podobać piętnastolatkom, tak mi się wydaje. No, w dół strzelaj, w dół, przestań się obracać. A, teraz się obracaj, bo musisz przeładować. A, fuck, dobra. Yy, zmieńmy givery na te. O, fuck, bym przeszedł cały, cały level bez śmierci, gdyby...
Okej.
O, a to jest koleś, którego gonisz.
Mhm.
I teraz pokażę jakby poczucie humoru, jaki ta gra prezentuje sobą, co nie? I tak się kończy ta rozmowa. <laughs> I to, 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 to jest takie dowcipy, co nie?
<laughs> Okej.
Że no tam okej, można się uśmiechnąć, ale nie jest to tam comedy gold, <laughs> nie?
Okej.
Kurde, wtedy miałem S, no. Jak tutaj mogłem nie umrzeć, tak?
Ale bra- B, B for Bravo.
Tak, no i teraz y, pokażę wam jeszcze level, który dla mnie jest takim deal breakerem. Może nawet jeszcze później jeden pokażemy, bo jeszcze chyba mamy krótko nagranie, co?
No, dziesięć minut na razie.
Pedro's World, tak, to jest chyba to. dziewiętnaście minut, to raczej tak. I ta gra w pewnym momencie jakby stwierdza, że jest za mało w niej...
Mhm.
Znaczy, że za mało się rozwija i postanawia znaleźć swój sposób na rozwinięcie się. I tym sposobem jest na przykład bycie... No, spadaj. Myślałem, że się to przewinie, jak włączysz tylko level.
Bycie Inside.
Bycie, no tak, no taką platformówką, kurde, z... To, to skakanie jest naprawdę nie, nieprecyzyjne, więc nie wiem, dlaczego to się dzieje, ale tak się dzieje, no.
Ale wygląda to inaczej mocno.
Tak. No bo teraz jesteś w świecie tego banana, co nie?
Mhm.
No, ale, ale na przykład, no totalnie mechanika polega na tym, że te platformy ci znikają, więc musisz, musisz sobie po prostu skakać do przodu, co nie?
Okej. I nie strzela się do ludzików?
Później się strzela, wiesz? Na razie, na razie jest czysto platformowy ten level.
Okej. No już teraz to, to jakby czuć, że ten ludzik jest taki za bardzo bezwładny.
Tak, no dokładnie.
I tak jak wcześniej miałem, że okej, to wygląda fajnie, chcę to robić, to teraz mam takie, że to wygląda super nie, nie, nie fajnie.
No, właśnie, czy, czy to jest coś, czego się spodziewaliśmy po tej grze?
No nie.
Eee, no, właśnie nie, co nie? Tak możemy odpowiedzieć sobie otwarcie. <laughs> Bo to jest coś, czego oni nie pokazują, reklamując tą grę. Wydaje mi się, że dosyć świadomie zdają sobie sprawę, że to nie jest najlepszy aspekt tego.
Może, może to taka, wiesz, taka niespodzianka i że...
No, tylko czy każda niespodzianka jest dobra?
No właśnie, ja się, ja uważam, że absolutnie nie.
Dobrze, jak tutaj spadnę, to przeżyję. Eee, I teraz muszę to przemyśleć dobrze. O. No zresztą widać też mi się wydaje, już tylko po tym jak ja gram, jak nieprecyzyjne jest to skakanie, co nie?
No, no to widać nawet, y, po prostu to widać, no to nie chodzi o nawet o jakieś błędy czy coś, to widać, że ten ludzik, że on jest bezwładny przede wszystkim, tak bardzo bezwładny, a to jest, to jest super ważne w platformówce, żeby...
Tak. A później te levele są jeszcze bardziej skomplikowane. Wchodzą ci takie, wiesz, na przykład czasowe wyzwania, że coś tam otwierasz, przy, na, masz kilka sekund, żeby, co nie, żeby przez otwarte drzwi przeskoczyć, co nie, czy coś takiego.
Mhm.
I
To jest w ogóle najważniejsza rzecz w platformówce, to takie wy, wyczucie takiego pomiędzy...
ta.
No Mario ma to, jest idealnym przykładem tego, nie?
Tak, to prawda. Mario jest w ogóle idealnym przykładem gry wideo, <laughs> więc no wiesz.
No tak, to prawda, to prawda. No i że on ma właśnie to, to bieganie i skakanie, tą taką ma lekką bezwładność, ale taką idealną właśnie, że, że masz frajdę z kontrolowania jego i że czujesz tą, ten, ten jego pęd, jak biegnie.
Tak. No i na przykład taka super zabawa, co nie?
Wow.
<laughs>
<laughs> Czemu ich jest pięć?
Nie wiem, no chyba tak.
<laughs> Cze...
To chyba jeden człowiek projektował tą grę, więc w pewnym momencie być może mu się wydało to zabawne i nie było nikogo, kto by powiedział, że to nie jest zabawne, no.
Mhm. Mhm.
Bo ty, ty gadałeś, tak, z tym twórcą? To jest jeden człowiek.
Tak, tak, no.
No właśnie.
Był jeden, ale
No i tutaj przyszedł ten etap. Czy on był zabawny?
tak samo <laughs> tak samo gadałem z twórcą, sympatycznym panem Francuzem o y, Tales of the Neon Sea.
On był, co nie?
Też myślałem, że jest twórcą, okazało się, że twórcą jest ponad pięćdziesięciu Chińczyków, <laughs> więc...
A. Eee, I to są te, te... I teraz wam pokażę, jeżeli jesteście jacyś bardzo wrażliwi na spoilery, no to tutaj wam będę pokazywał końcówkę gry, więc tutaj się, no się dzieje coś, ale to nie jest absolutnie gra nastawiona na fabułę, absolutnie. W ogóle moim zdaniem w ogóle się nie bójcie tego, tych spoilerów i, i w ogóle się nie przejmujcie. A no pokażę wam, jak ta gra wygląda pod koniec. Kiedy już jest właśnie pół platformówką, pół strzelaniem do ludzików, którzy nie giną od razu, bo to, bo, bo to jest super w tych grach, że to jest takie, że one cię bardzo silnie karają, że jeden błąd i ty nie żyjesz, ale też to działa w drugą stronę, że raz trafisz kolesia i on nie żyje, co nie?
Okej. Mhm. No tak.
I to jest taki, tak, taki natychmiastowy system kary i nagrody, co nie?
No tak.
A jak masz przeciwników, którzy tam ileś tam, ileś tam pocisków mogą łyknąć, zanim umrą, patrz jak długo do niego strzelam,
Mhm.
to już nie jest takie fajne, co nie? Przynajmniej dla mnie.
Mhm.
Ja nie miałem takiego poczucia fajności.
Mhm. Mhm.
I też przez to te levele są takie mniej pomysłowe, no bo nie mogą, nie mogą tak dużo przeciwników władować tutaj, co nie? Skoro ci przeciwnicy są
Mhm.
tak wytrzymali.
Kumam.
O, i masz też, nie wiem czy widziałeś, ale przed chwilą strzeliłem z...
To wciąż wygląda znów kind of fajnie w porównaniu z tym, co było poprzednio.
Tak, no tak. W porównaniu z tym, tylko że tutaj akurat te ostatnie levele, o patrz, to są też takie zręcznościowe levele trochę, co nie? Że naciskasz A i teraz musisz uciekać przed tym czymś, co nie?
Okej.
Ja nie, nie udało mi się uciec, ale o to chodzi w tej...
No okej.
I to jest bardziej, wiesz, i też im dalej idziesz, jakby tym bardziej skomplikowane są te, są te twoje ucieczki, co nie? I, i no to już są takie prawdziwe jakby logiczno-zręcznościowe momenty, co nie?
Mhm.
Co masz nacisnąć, gdzie masz skoczyć.
Mhm.
Ja się tego po tej grze nie spodziewałem. Uważam, że, że nie za bardzo to się sprawdza w tej grze, że właśnie, że przez to, że sterowanie jest takie, jakie jest, to to nie sprawia to frajdy, jakiej powi- jaką powinno sprawiać.
No kumam.
I patrz, jak długo do niego strzelam.
O M G.
Dobra, już chyba umarł? Tak, umarł. O, a teraz dostałem snajperkę. Snajperka polega na tym, że jak nacisnę, to na taką odległość daleko mogę zabijać. Nie jak nacisnę celowanie.
Okej. I ludzie umierają od tego.
Tak, i ludzie umierają od tego, no. Też, też jest to dosyć taka dla mnie dyskusyjna broń, no bo...
Mm. Nie, nie, nie wymusza na tobie tej robienia fajnych akcji, tak?
No właśnie, tak, tak.
Po prostu celujesz i, i naciskasz guziczek i oni umierają.
Tak, dokładnie. Żeby tu wskoczyć, musiałem to rozwalić. A, fuck.
Yy, wiesz co, ja wciąż jestem trochę zaintrygowany tą grą. Nie jakoś tam super mega i ja nie jestem takim fanem tych gier jak ty. I dużo bardziej byłem zainteresowany Kataną oczywiście.
Bo Katana przy okazji opowiada super fabułę, super, super historię, taką wciągającą, nie?
Mhm.
E, nie wiem, pokazaliśmy już wszystko? Czy pokazać jeszcze jeden etap?
Tak, nie, myślę, że wystarczy. Myślę, że
Uwierzycie mi na słowo, że tam jest więcej takich właśnie logiczno-zręcznościowych fragmentów, które nie sprawiają super frajdy, rozgryw...
ja ci wierzę, ja ci wierzę na słowo. Wystarczy, że ja ci wierzę na słowo, Tomek.
<laughs> Tak. O, na przykład tutaj musisz zrobić taki strzał, który tam aż kolesia daleko... O. Ale to sterowanie, jak widzisz, jest na tyle...
Mm.
No, nie mogę... Nie mogę kucnąć i muszę wymienić... O, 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 dobra. No, czy to było zabawne?
Mm, Nie wiem, ja nie gram w to. Ale skończyłeś level.
No, dobra.
Ale
To jest y, My Friend Pedro, siedem na dziesięć.
dobra cena.
No tak, nie, nie, nie jest to zła gra, ale jest to gra, która podjęła kilka kontrowersyjnych, moim zdaniem, decyzji, w którym kierunku poszła i nie, nie były to najlepsze decyzje.
Mhm. Kumam. Kumam. No dobra.
No. Dobra, to tyle.
Dzięki. Hej.
Hej, cześć.